Dziś przeniesiemy się na zbocza wzgórz w Galilei, gdzie Jezus, król i nauczyciel, wypowiada słowa, które odmieniły historię świata. To nie są zwykłe pouczenia moralne. To manifest Królestwa Niebios. Jezus nie przemawia jak uczeni w piśmie. On mówi z autorytetem, jak ten, który ustanawia nowe prawo serca. Kazanie na górze to serce Ewangelii Mateusza. W nim król objawia naturę swojego królestwa i opisuje życie tych, którzy do niego należą. Nie zaprasza do religii pełnej rytuałów, lecz do przemiany wewnętrznej. Każde zdanie przenika duszę i stawia przed wyborem: żyć według światowych standardów, czy wejść w drogę królestwa. Jeśli te słowa dotykają już twojego serca, napisz w komentarzu, skąd oglądasz i która jest u ciebie godzina. Otwórz swoje serce i pozwól, aby głos Króla przemówił dziś do ciebie. Rozdział 5. Jezus, widząc tłumy, wszedł na górę, a gdy usiadł, przystąpili do Niego Jego uczniowie. Wtedy otworzył swoje usta i nauczał ich, mówiąc: Błogosławieni ubodzy w duchu, albowiem ich jest królestwo niebios. Błogosławieni, którzy się smucą, albowiem oni będą pocieszeni. Błogosławieni cisi, albowiem oni odziedziczą ziemię. Błogosławieni, którzy łakną i pragną sprawiedliwości, albowiem oni będą nasyceni. Błogosławieni miłosierni, albowiem oni dostąpią miłosierdzia. Błogosławieni czystego serca, albowiem oni Boga oglądać będą. Błogosławieni pokój czyniący, albowiem oni będą nazwani synami Bożymi. Błogosławieni, którzy cierpią prześladowanie dla sprawiedliwości, albowiem ich jest królestwo niebios. Błogosławieni jesteście, gdy wam urągają i prześladują was i kłamliwie mówią wszystko złe przeciwko wam z mego powodu. Radujcie się i weselcie, albowiem wielka jest wasza nagroda w niebie. Tak bowiem prześladowali proroków, którzy byli przed wami. Wy jesteście solą ziemi. Lecz jeśli sól zwietrzeje, czymże ją posolić? Na nic się już nie przyda, chyba że na wyrzucenie i podeptanie przez ludzi. Wy jesteście światłem świata. Nie może się ukryć miasto położone na górze. Nie zapala się też świecy i nie stawia pod korcem, lecz na świeczniku i świeci wszystkim, którzy są w domu. Tak niech świeci wasze światło przed ludźmi, aby widzieli wasze dobre uczynki i chwalili Ojca waszego, który jest w niebie. Nie myślcie, że przyszedłem znieść prawo albo proroków. Nie przyszedłem znieść, lecz wypełnić.
Zaprawdę bowiem powiadam wam, dopóki nie przeminie niebo i ziemia, ani jedna jota, ani jedna kreska nie przeminie z prawa, aż wszystko się spełni. Kto więc zniesie jedno z tych najmniejszych przykazań i tak będzie uczył ludzi, ten będzie nazwany najmniejszym w Królestwie Niebios. Kto zaś je czyni i uczy, ten będzie nazwany wielkim. Bo powiadam wam, jeśli wasza sprawiedliwość nie będzie obfitsza niż uczonych w piśmie i faryzeuszów, nie wejdziecie do Królestwa Niebios. Słyszeliście, że powiedziano przodkom, nie będziesz zabijał, a kto by zabił, podlega sądowi. A ja wam powiadam, że każdy, kto się gniewa na swojego brata, podlega sądowi. Kto powie bratu, raka, podlega Radzie Najwyższej, a kto powie, głupcze, podlega karze ognia piekielnego. Jeśli więc przynosisz swój dar na ołtarz i tam przypomnisz sobie, że twój brat ma coś przeciwko tobie, zostaw tam swój dar przed ołtarzem i idź pojednać się najpierw ze swoim bratem, a potem wróć i złóż swój dar. Pogódź się szybko ze swoim przeciwnikiem, dopóki jesteś z nim w drodze, aby cię przeciwnik nie podał sędziemu, a sędzia strażnikowi, i abyś nie został wrzucony do więzienia. Zaprawdę powiadam ci, nie wyjdziesz stamtąd, dopóki nie oddasz ostatniego grosza. Słyszeliście, że powiedziano, nie będziesz cudzołożył. A ja wam powiadam, że każdy, kto patrzy na kobietę pożądliwie, już popełnił z nią cudzołóstwo w swoim sercu. Jeśli twoje prawe oko gorszy cię, wyłup je i odrzuć od siebie. Lepiej jest dla ciebie, aby zginął jeden z twoich członków, niż żeby całe twoje ciało zostało wrzucone do piekła. I jeśli twoja prawa ręka cię gorszy, odetnij ją i odrzuć od siebie. Lepiej bowiem, aby zginął jeden z twoich członków, niż żeby całe twoje ciało poszło do piekła. Powiedziano też, kto by chciał oddalić swoją żonę, niech jej da list rozwodowy. A ja wam powiadam, że każdy, kto oddala swoją żonę, z wyjątkiem powodu nierządu, naraża ją na cudzołóstwo, a kto poślubia kobietę oddaloną, cudzołoży. Słyszeliście też, że powiedziano przodkom, nie będziesz fałszywie przysięgał, lecz dochowasz Panu swoich ślubów. A ja wam powiadam, wcale nie przysięgajcie, ani na niebo, bo jest tronem Bożym, ani na ziemię, bo jest podnóżkiem Jego stóp, ani na Jerozolimę, bo jest miastem wielkiego króla. Nie przysięgaj też na swoją głowę, bo nie możesz uczynić ani jednego włosa białym albo czarnym.
Niech wasze tak będzie tak, a wasze nie, nie, co ponadto pochodzi od złego. Słyszeliście, że powiedziano oko za oko i ząb za ząb. A ja wam powiadam, nie sprzeciwiajcie się złemu. Jeśli cię ktoś uderzy w prawy policzek, nadstaw mu i drugi. Temu, kto chce się z tobą procesować i zabrać twoją szatę, oddaj i płaszcz. A kto cię przymusi, żeby iść z nim jedną milę, idź z nim dwie. Daj temu, kto cię prosi, i nie odwracaj się od tego, kto chce od ciebie pożyczyć. Słyszeliście, że powiedziano, będziesz miłował swojego bliźniego, a nienawidził swojego nieprzyjaciela. A ja wam powiadam, miłujcie swoich nieprzyjaciół, błogosławcie tym, którzy was przeklinają, dobrze czyńcie tym, którzy was nienawidzą i módlcie się za tych, którzy was prześladują, abyście byli synami Ojca waszego, który jest w niebie. On sprawia, że Jego słońce wschodzi nad złymi i dobrymi i deszcz pada na sprawiedliwych i niesprawiedliwych. Bo jeśli miłujecie tych, którzy was miłują, cóż za nagrodę macie? Czyż celnicy tego nie czynią? A jeśli pozdrawiacie tylko swoich braci, cóż szczególnego czynicie? Czy poganie tego nie czynią? Bądźcie więc doskonali, jak doskonały jest wasz Ojciec w niebie. Kazanie na górze rozpoczyna się od błogosławieństw, słów, które są niczym klucz otwierający bramy królestwa. Jezus, siedząc na wzgórzu niczym nowy Mojżesz, nie przekazuje zimnych przepisów, lecz objawia naturę ludzi królestwa. Błogosławieni to nie ci, których świat uznaje za silnych i wpływowych, ale ci, którzy są ubodzy w duchu, łagodni, spragnieni sprawiedliwości, miłosierni, czystego serca, czyniący pokój, prześladowani. Jezus ogłasza radykalne odwrócenie ludzkich wartości. W Jego królestwie błogosławieństwo nie oznacza braku cierpienia, lecz obecność Boga w każdej sytuacji. Jezus następnie mówi, że Jego uczniowie są solą ziemi i światłem świata. To obraz niezwykle mocny. Sól konserwuje, nadaje smak i chroni przed zepsuciem. Światło rozprasza ciemność. Uczeń Jezusa nie może być ukryty ani neutralny. Jego życie ma przynosić smak Ewangelii i światło Chrystusa wszędzie, gdzie się znajdzie. W świecie obojętności i kompromisu Jezus wzywa do życia jawnego, pełnego dobra, które wskazuje na Ojca. Potem Jezus mówi, że nie przyszedł znieść prawa, lecz je wypełnić. To stwierdzenie jest kluczowe. Jezus nie przeciwstawia się Staremu Testamentowi. On go dopełnia. Prawo znajdowało swoje ostateczne spełnienie w nim.
Sprawiedliwość uczniów musi przewyższyć sprawiedliwość faryzeuszy, czyli musi pochodzić z serca, nie z samej litery prawa. Jezus ukazuje, że zabójstwo zaczyna się od gniewu, cudzołóstwo od pożądliwego spojrzenia, a miłość bliźniego obejmuje także wrogów. Nie chodzi już tylko o zewnętrzne zachowanie, ale o przemienione wnętrze. W swoich słowach Jezus idzie głębiej niż jakikolwiek nauczyciel przed nim. Pokazuje, że pojednanie z bratem jest ważniejsze niż rytuały religijne. Ostrzega przed grzechem w sercu z niezwykłą powagą. Lepiej stracić część siebie, niż pozwolić, by grzech zniszczył całe życie. Jego wezwanie do wierności małżeńskiej i prawdy w mowie ukazuje, że królestwo nie znosi kompromisu. Najbardziej radykalne są słowa o miłości nieprzyjaciół. Jezus nie tylko znosi prawo odwetu, oko za oko, ale wzywa, by nadstawiać drugi policzek, dawać więcej niż się żąda, kochać tych, którzy nienawidzą. To nie jest strategia polityczna ani moralizm. To objawienie Bożego serca. Ojciec sprawia, że słońce świeci nad dobrymi i złymi. Uczniowie mają być jak On, doskonali w miłości. Rozdział 5 to wezwanie do życia, które nie jest możliwe ludzką siłą. To życie królestwa, które rodzi się z nowego serca. Jezus nie podnosi poprzeczki moralności. On ukazuje, że bez przemiany przez Boga nie jesteśmy w stanie wejść w to życie. Dlatego te słowa mają nas nie tylko pouczyć, ale przede wszystkim przemienić. Kazanie na górze nie opisuje wyjątkowych bohaterów, ale zwykłych ludzi, których życie zostało przemienione przez króla. Rozdział 6. Uważajcie, abyście swojej pobożności nie czynili przed ludźmi po to, by was widzieli. W przeciwnym razie nie będziecie mieli nagrody u Ojca waszego, który jest w niebie. Gdy więc dajesz jałmużnę, nie trąb przed sobą, jak czynią obłudnicy w synagogach i na ulicach, aby byli przez ludzi chwaleni. Zaprawdę powiadam wam, odbierają swoją nagrodę. A ty, gdy dajesz jałmużnę, niech twoja lewa ręka nie wie, co czyni prawa, aby twoja jałmużna była w ukryciu. A Ojciec twój, który widzi w ukryciu, odda tobie. A gdy się modlicie, nie bądźcie jak obłudnicy. Oni lubią modlić się, stojąc w synagogach i na rogach ulic, aby się ludziom pokazać. Zaprawdę powiadam wam, odbierają swoją nagrodę. Ale ty, gdy się modlisz, wejdź do swojej komory, zamknij drzwi i módl się do Ojca swego, który jest w ukryciu. A Ojciec twój, który widzi w ukryciu, odda tobie.
Na modlitwie nie bądźcie wielomówni jak poganie. Oni myślą, że przez swoje wielomówstwo będą wysłuchani. Nie bądźcie do nich podobni, bo wasz Ojciec wie, czego potrzebujecie, zanim go poprosicie. Wy więc tak się módlcie. Ojcze nasz, który jesteś w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje. Bądź wola Twoja, jak w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jak i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego, albowiem Twoje jest królestwo i moc, i chwała na wieki. Amen. Bo jeśli ludziom przebaczycie ich przewinienia, i wam przebaczy Ojciec wasz niebieski. A jeśli nie przebaczycie ludziom, i Ojciec wasz nie przebaczy wam waszych przewinień. A gdy pościcie, nie bądźcie posępni jak obłudnicy. Oni przybierają ponury wygląd, aby pokazać ludziom, że poszczą. Zaprawdę powiadam wam, odbierają swoją nagrodę. Ale ty, gdy pościsz, namaść swoją głowę i umyj twarz, aby nie pokazać ludziom, że pościsz, lecz Ojcu Twemu, który jest w ukryciu. A Ojciec Twój, który widzi w ukryciu, odda Tobie. Nie gromadźcie sobie skarbów na ziemi, gdzie mól i rdza niszczą i gdzie złodzieje włamują się i kradną. Gromadźcie sobie skarby w niebie, gdzie ani mól, ani rdza nie niszczą i gdzie złodzieje nie włamują się i nie kradną. Bo gdzie jest twój skarb, tam będzie i twoje serce. Światłem ciała jest oko. Jeśli twoje oko jest zdrowe, całe twoje ciało będzie pełne światła. Jeśli jednak twoje oko jest chore, całe twoje ciało będzie pełne ciemności. Jeśli więc światło, które jest w tobie, jest ciemnością, jakże wielka to ciemność. Nikt nie może służyć dwóm panom. Albo jednego będzie nienawidził, a drugiego miłował, albo jednemu będzie oddany, a drugim wzgardzi. Nie możecie służyć Bogu i mamonie. Dlatego powiadam wam, nie troszczcie się o swoje życie, co będziecie jeść i pić, ani o swoje ciało, w co się przyodziewać. Czy życie nie jest czymś więcej niż pokarm, a ciało niż odzienie? Spójrzcie na ptaki nieba. Nie sieją, nie żną i nie zbierają do spichlerzy, a Ojciec wasz niebieski je żywi. Czyż wy nie jesteście o wiele ważniejsi niż one? Kto z was, troszcząc się, może dodać do swojego wzrostu choćby jeden łokieć? A o odzienie czemu się troszczycie? Przypatrzcie się liliom polnym, jak rosną. Nie pracują ani nie przędą.
A powiadam wam, że nawet Salomon w całej swojej chwale nie był tak ubrany jak jedna z nich. Jeśli więc trawę polną, która dziś jest, a jutro zostanie wrzucona do pieca, Bóg tak przyodziewa, czy nie tym bardziej was, ludzie małej wiary? Nie troszczcie się więc, mówiąc, co będziemy jeść, co będziemy pić, w co się będziemy przyodziewać, bo tego wszystkiego poganie szukają. Ojciec wasz niebieski wie, że tego wszystkiego potrzebujecie. Szukajcie najpierw Królestwa Bożego i Jego sprawiedliwości, a wszystko inne będzie wam dodane. Nie troszczcie się więc o jutro, bo jutro samo zatroszczy się o siebie. Dosyć ma dzień swojej własnej biedy. Szósty rozdział Ewangelii Mateusza przenosi nas do serca relacji między człowiekiem a Bogiem, życia w ukryciu. Jezus ostrzega przed religią na pokaz. Trzy podstawowe praktyki: jałmużna, modlitwa i post nie mają być spektaklem, lecz intymnym dialogiem z Ojcem. Królestwo Niebios to nie scena, na której ludzie biją brawo, ale ukryta przestrzeń, gdzie Bóg patrzy w serce. Modlitwa Pańska zajmuje centralne miejsce. Jezus daje uczniom nie tyle formułę do powtarzania, ile model życia modlitewnego. Każde zdanie tej modlitwy ustawia serce we właściwej relacji. Do Boga jako Ojca, do Jego imienia, Królestwa i woli. W centrum nie jestem ja i moje potrzeby, lecz Bóg i Jego panowanie. Dopiero wtedy codzienne prośby o chleb, przebaczenie, ochronę znajdują swoje właściwe miejsce. Przebaczenie staje się warunkiem życia w łasce. Ten, kto został obdarowany przebaczeniem, nie może zatrzymać go dla siebie. Jezus następnie mówi o poście, nie jako rytuale, ale jako postawie pokory. Post ma ukryty adres, Ojca w niebie. W świecie, w którym łatwo wszystko upublicznić, Jezus przypomina, że najgłębsze życie duchowe dzieje się w ciszy i wierności, nie w aplauzie. Kolejna część rozdziału to wezwanie do innego spojrzenia na skarby, oko i serce. Jezus pokazuje, że to, co człowiek kocha i gdzie lokuje swoje bogactwo, ujawnia prawdę o jego duszy. Niebo i ziemia, światło i ciemność, Bóg i mamona, nie da się żyć w podwójnej lojalności. Serce musi mieć jednego Pana. Na koniec Jezus kieruje nasze oczy ku naturze, ptakom nieba i liliom polnym. Nie troszczą się, a Bóg je karmi i przyodziewa. To nie zachęta do lenistwa, lecz do zaufania. Ojciec zna potrzeby swoich dzieci.
W świecie pełnym lęku o jutro Jezus wzywa do prostego, głębokiego zaufania. Szukanie Królestwa i sprawiedliwości Bożej ma być pierwszym priorytetem, reszta zostanie dodana. Rozdział 6 to wezwanie do życia z Ojcem, w ukryciu, w zaufaniu, bez udawania i bez lęku. Królestwo Boże zaczyna się tam, gdzie serce przestaje grać przed ludźmi i zaczyna żyć przed Bogiem. Najgłębsze życie duchowe rozwija się w ukryciu, tam, gdzie widzi tylko Ojciec. Rozdział 7. Nie sądźcie, abyście nie byli sądzeni. Jakim bowiem sądem sądzicie, takim was osądzą, i jaką miarą mierzycie, taką i wam odmierzą. Dlaczego widzisz drzazgę w oku swego brata, a belki we własnym oku nie dostrzegasz? Albo jak możesz mówić swojemu bratu, pozwól, że usunę drzazgę z twojego oka, a oto belka tkwi w twoim własnym oku. Obłudniku, usuń najpierw belkę ze swojego oka, a wtedy przejrzysz, by usunąć drzazgę z oka swego brata. Nie dawajcie psom tego, co święte, i nie rzucajcie swoich pereł przed świnie, aby ich nie podeptały nogami, a potem, obróciwszy się, was nie rozszarpały. Proście, a będzie wam dane. Szukajcie, a znajdziecie. Kołaczcie, a zostanie wam otworzone. Każdy bowiem, kto prosi, otrzymuje, kto szuka, znajduje, a temu, kto kołacze, zostanie otworzone. Któż z was, gdy jego syn poprosi o chleb, da mu kamień, albo gdy poprosi o rybę, da mu węża? Jeśli więc wy, choć źli jesteście, umiecie dawać dobre dary swoim dzieciom, o ileż bardziej Ojciec wasz, który jest w niebie, da dobre rzeczy tym, którzy go proszą. Wszystko więc, co byście chcieli, żeby wam ludzie czynili, i wy im czyńcie, to bowiem jest prawo i prorocy. Wchodźcie przez ciasną bramę, szeroka jest brama i przestronna droga, która prowadzi na zatracenie i wielu przez nią wchodzi. A ciasna jest brama i wąska droga, która prowadzi do życia i niewielu ją znajduje. Strzeżcie się fałszywych proroków, którzy przychodzą do was w owczej skórze, a wewnątrz są drapieżnymi wilkami. Poznacie ich po ich owocach. Czy zbierają winogrona z cierni albo figi z ostu? Tak każde dobre drzewo wydaje dobre owoce, a złe drzewo wydaje złe owoce. Nie może dobre drzewo wydawać złych owoców, ani złe drzewo wydawać dobrych owoców. Każde drzewo, które nie wydaje dobrego owocu, zostaje wycięte i wrzucone w ogień. Tak więc po ich owocach poznacie ich. Nie każdy, kto do mnie mówi, da Panie, Panie, wejdzie do Królestwa Niebios, lecz ten, kto czyni wolę Ojca mojego, który jest w niebie.
Wielu powie mi w owym dniu: Panie, Panie, czy nie prorokowaliśmy w Twoim imieniu? Czy nie wyrzucaliśmy demonów w Twoim imieniu? Czy nie czyniliśmy wielu cudów w Twoim imieniu? A wtedy im powiem: nigdy was nie znałem. Odejdźcie ode mnie wy, którzy czynicie nieprawość. Każdy więc, kto słucha tych moich słów i wykonuje je, będzie przyrównany do męża mądrego, który zbudował swój dom na skale. Spadł deszcz, wezbrały rzeki, powiały wiatry i uderzyły w ten dom, ale on nie runął, bo był założony na skale. A każdy, kto słucha tych moich słów, a nie wykonuje ich, będzie przyrównany do męża głupiego, który zbudował swój dom na piasku. Spadł deszcz, wezbrały rzeki, powiały wiatry i uderzyły w ten dom, i runął, a upadek jego był wielki. A gdy Jezus dokończył tych słów, tłumy zdumiewały się jego nauką. Uczył ich bowiem jak ten, który ma władzę, a nie jak ich uczeni w piśmie. 7 rozdział Ewangelii Mateusza stanowi kulminację kazania na górze. Moment, w którym król wzywa do decyzji. Nie wystarczy słuchać, trzeba odpowiedzieć. Jezus rozpoczyna od ostrzeżenia przed sądzeniem innych. Nie potępia rozeznania, lecz hipokryzję, skupianie się na cudzych drzazgach przy jednoczesnym ignorowaniu własnych belek. To wezwanie do pokory i autorefleksji. Dopiero serce oczyszczone może naprawdę pomagać innym. Następnie mówi o perłach i świniach, przypominając, że święte prawdy królestwa wymagają mądrości w dzieleniu się nimi. Potem Jezus zaprasza do zaufania Ojcu. Proście, szukajcie, kołaczcie. Obraz Ojca, który daje dobre dary swoim dzieciom, jest pełen czułości i mocy. To zaproszenie do życia w stałym dialogu z Bogiem, który słyszy, odpowiada i daje to, co dobre. Złota zasada. Wszystko więc, co byście chcieli, żeby wam ludzie czynili, i wy im czyńcie, streszcza całe prawo i proroków. Królestwo Boże nie jest teorią, ale praktycznym stylem życia pełnym miłości. Dalej Jezus stawia przed słuchaczami dramatyczny wybór: szeroka droga i ciasna brama. Wielu wybiera łatwą drogę, ale prowadzi ona na zatracenie. Wąska droga, droga królestwa, wymaga decyzji, odwagi i wytrwałości. W czasach duchowego relatywizmu Jezus nie pozostawia miejsca na neutralność. Są tylko dwie drogi. Pojawia się też ostrzeżenie przed fałszywymi prorokami. Nie rozpoznaje się ich po słowach czy pozorach, ale po owocach życia. Prawdziwe życie królestwa zawsze rodzi dobre owoce. Religijne pozory mogą zwieść wielu, ale Bóg patrzy na owoce, nie na maski. Najbardziej wstrząsające są słowa Jezusa o tych, którzy w Jego imieniu prorokowali, czynili cuda, a jednak zostaną odrzuceni. Nigdy was nie znałem.
To ostrzeżenie przed powierzchowną religijnością bez prawdziwego poznania i posłuszeństwa. Relacja z królem nie polega na spektakularnych czynach, lecz na czynieniu woli Ojca. Jezus kończy kazanie na górze przypowieścią o dwóch domach. Jeden zbudowany na skale, słuchanie i wprowadzanie Jego słów w życie. Drugi, na piasku, słuchanie bez posłuszeństwa. Burze przychodzą do jednych i drugich, ale tylko ten dom, który stoi na skale, przetrwa. To potężny obraz życia opartego na słowie. Rozdział 7 to wezwanie do decyzji i autentyczności. Nie wystarczy podziwiać Jezusa, trzeba Go słuchać i wypełniać Jego słowa. Nie wystarczy religijna forma, potrzebna jest głęboka przemiana serca. Prawdziwe życie Królestwa objawia się w owocach i trwałości w czasie burz. Dom na skale to nie teoria, to codzienne posłuszeństwo Królowi, które przetrwa każdą burzę. Kazanie na górze to jedno z najpotężniejszych i najbardziej przełomowych przemówień w historii ludzkości. Jezus, siedząc na wzgórzu Galilei, ogłasza manifest swojego królestwa. Nie kieruje go do elit religijnych ani do możnych tego świata, lecz do zwykłych ludzi, do tych, którzy są spragnieni sprawiedliwości, złamani, cisi i otwarci. W rozdziale 5 Jezus odwraca logikę świata. Błogosławieni są ci, których świat często pomija. Ubodzy w duchu, miłosierni, czystego serca, czyniący pokój. To oni są dziedzicami królestwa. Jezus pokazuje, że prawo królestwa nie polega na zewnętrznych gestach, lecz na przemienionym sercu. Nie chodzi tylko o niezabijanie, ale o przezwyciężenie gniewu. Nie tylko o niecudzołożenie, ale o czystość serca. Nie tylko o miłość wobec bliskich, ale o miłość wobec nieprzyjaciół. To wezwanie, które przekracza ludzkie możliwości i właśnie dlatego prowadzi nas do zależności od Boga. Rozdział 6 przenosi nas w ukrytą przestrzeń relacji z Ojcem. Jezus wzywa, by żyć nie dla oczu ludzi, lecz przed oczami Boga. Modlitwa, post i jałmużna mają swoje miejsce w ciszy. W centrum staje modlitwa pańska. Prosty, głęboki dialog z Ojcem, który zna nasze potrzeby, zanim poprosimy. Jezus zaprasza do życia bez lęku, w zaufaniu do Ojca, który troszczy się o ptaki i lilie, i tym bardziej troszczy się o swoje dzieci. Rozdział 7 to wezwanie do decyzji.
Jezus ostrzega przed osądzaniem, hipokryzją i fałszywymi prorokami. Wskazuje na ciasną bramę i wąską drogę, niepopularną, lecz prowadzącą do życia. Przestrzega, że nie każde religijne działanie oznacza prawdziwą relację z Nim. Na końcu stawia przed nami obraz dwóch domów. Jeden stoi na skale. To ci, którzy słuchają i wypełniają Jego słowa. Drugi stoi na piasku. To ci, którzy słuchają, ale nie czynią. Burze przychodzą do jednych i drugich, ale tylko dom na skale pozostaje. To kazanie to nie teoria. To zaproszenie do życia przemienionego przez Króla. Jezus nie przedstawia zestawu zasad moralnych do odhaczenia. On objawia życie, które rodzi się, gdy serce zostaje całkowicie oddane Bogu. To życie w Królestwie, w którym On jest Panem. Zastanów się dziś, na czym budujesz swój dom? Na słowach, które podziwiasz, ale nie praktykujesz? Czy na skale posłuszeństwa, która przetrwa każdą burzę? Czy twoje życie duchowe dzieje się przed ludźmi, czy przed Ojcem w ukryciu? Czy twoje serce odpowiada na wezwanie Jezusa do wąskiej drogi? Dom zbudowany na skale nie powstaje w jeden dzień. Buduje się go codziennym posłuszeństwem Królowi. Jeśli te słowa dotknęły twojego serca, napisz w komentarzu: Buduję mój dom na skale Jezusa. Udostępnij ten film, aby inni również mogli usłyszeć słowa Króla i odnaleźć drogę życia.